Halo. Witam serdecznie. Postanowiłam zawitać przedświątecznie. Być może przywitacie się, zechcecie ze mną troszkę pobyć. Włączam się spontanicznie, niezaplanowanie. Może ktoś dojrze że transmituje na żywo i zechce dołączyć. A ja tymczasem kocham Cię na każdy dzień, warysie I Jestem wdzięczna, ponieważ wiem, że otrzymuję od Ciebie więcej, niż mogę ci dać. Ty wiesz o mojej wdzięczności. Zakochani są szczerzy. Nie troszczą się o niczyje stanie. A więc. Teraz przeczytamy z malutkiej książaczki. Odważ się żyć odważnie. Widzimy, jak przemija w swym kapeluszu z piórami wesoło przychylonym na bok na kasztanowych lokach. Patrzymy na jej radosną twarz, umalowaną. I upudrowano, i odpowiadamy uśmiechem na jej uśmiech. Ona jest młodsza od nas wszystkich, choć skończyła 93 lata. Stara i krucha, chora, a zachwycona. Każdym dniem rozkoszuje się światłem słońca, zapowiedzią wiosny, zatroskana o wszystkich, tylko nie o siebie. Ja? Ja wkrótce odejdę. Ty musisz myśleć o sobie, kochanie, niosąca swą odwagę wysoko w jasnym świetle słońca, schrywająca swoje smutki w głębi serca. I teraz tradycyjnie weźmiemy medytacje leczące duże ciało, misje. Dziś mamy strach. Wszędzie we wszechświecie czuję się całkowicie bezpieczna. Jestem bezpieczna. W każdej chwili mamy do wyboru miłość lub strach. W momentach niepokoju, Przypominam sobie o słońcu. Ono przecież świeci przez cały czas, nawet wtedy, gdy chmury na krótko zaciemniają jego blask. Podobnie jak słońce, jedyna nieskończona moc bezustannie wysyła ku mnie swoje światło, które przejmuje nawet chmury negatywnego myślenia. Wybieram świadomość światła. W świetle czuję się bezpieczna, a kiedy przychodzą lęki, postanawiam postrzegać je jako przemijające chmury na niebie i pozwalam im odpłynąć. Moje obawy to nie ja. Bezpieczniej jest żyć, kiedy nie muszę być ciągle czujna i ostrożna. Aby chronić siebie. Wiem, jak ważne jest to, co dzieje się w moim sercu. Rozpoczyna więc dzień od cichego kontaktu z Nim. Kiedy czuję niepokój, otwieram serce i pozwalam miłości przezwyciężyć strach. A teraz weźmiemy. Tereski Synorackiej. Recepty na piękne życie i zobaczymy, co dziś jest dla nas. Ciągle pytasz o zdanie, to tego, to tamtego. Poczuj sama, co tobie dusza podpowiada, co twoje serce gada. Powiedz nieznajomemu pięknego dnia, zobaczysz uśmiechnięta posiatwa. No wiesz, taki deszcz tylko spanie? A może bajek pisanie? A może piosenkę ktoś zanudzi? Nikt się przecież nie smuci. Jak weekend się zapowiada? Co wiatr gada? Czy słońce do okna zagląda ci? Powiedz mi, niech anioł światła cię pilnuje, samo dobro. Zwiastuje. Witajcie kochani, witajcie. Postanowiłam do Was zawitać przedświątecznie. Być może złożyć sobie jakieś życzenia. Nie wiem, kto z Was obchodzi święta słowiańskie. To dziś mamy właśnie to święto, a więc. Niech się darzy. Kto z Was zaś będzie obchodził 24, 5, 6, dla Was również radosnych, spokojnych, refleksyjnych świąt. Niechaj przyjdzie Wam czas i sposobność, by zajrzeć w tym czasie do swojego środka. Jeżeli nie zadawałeś, nie zadawałeś sobie tego pytania, to może uda się zadać takie pytanie, kim jestem, kim tak naprawdę jestem, skąd pochodzę, po co tu jestem, jaki jest sens i cel mojego istnienia. Ja kiedyś już sobie zadawałam te pytania, ale one przyszły do mnie. Ponownie, więc ponownie, prawdopodobnie trochę zmiana kierunku, jakaś będzie, że z powrotem przechodzą. Wyciągnę teraz przesłanie najpierw dla Eli Lisieckiej. Ewoniu, kochana dla Ciebie, przesłanie do Prostanu. No, kto z Was chce, żeby wyciągnął przesłanie, to proszę napiszcie na czacie. Ja z przyjemnością to zrobię. Eru, dla Ciebie jestem wdzięczna za wszystkie dary, które zostały mi ofiarowane. Słowa mocy dla Eli Lisieckiej. Widzę siebie, młodą bez względu na wiek, Promieniuję wdziękiem i światłem. Jestem piękna i zdrowa. I inspiracja Ery dla Eli żyje świadomie. Jestem świadoma swoich myśli, uczuć i działań. I iluminacja dla Elii Siedzkiej. Są ludzie, którzy z radością powitają osobę, którą się stajesz. I przesłanie anielskie dla Elii Siedzkiej. O, aż dwa. Pierwszy jest anioł pokoju. Jego przesłanie brzmi. Otwieram swoje serce i spoczywam w pokoju boskiej miłości, a drugi jest anioł rozeznania. Jego przesłanie brzmi. Dzięki boskiej łasce potrafię rozpoznać właściwą drogę. I teraz wyciągnę dla siebie. Na dziś. Co dla mnie jest ten piękny, ważny, świąteczny czas? Co mi się ma tak darzyć? Jestem unikalna i bezcenna, jestem dzieckiem stwórcy, dlatego wierzę w siebie. I słowa mocy dla mnie? Wszystkie moje potrzeby i życzenia. Są spełnione, zanim zdążę je wyrazić. I inspiracja Ewy Folej dla mnie. Każda przeszkoda w moim życiu jest kamieniem milowym do osiągnięcia sukcesu i iluminacji Ewyfole dla mnie? Nieuzewn nieuzewnętrzniony aspekt Ciebie. Nigdy nie będzie zobaczony. O proszę, jakie ładne i przesłanie anielskie dla mnie. Archanio Uriel. Jego przesłanie brzmi: Boskie światło promienieje z głębi. Jestem odwiecznie promienny, miłujący i mądry. I teraz wyciągnę przesłanie. Dla tych istot, które będą z odsłuchu, które nie w tej chwili jak jestem na żywo, które później będą odsłuchiwały, to jest przesłanie dobrostanu na nadchodzące święta nowy rok, moje myśli są jasne, a życie stoi pod znakiem dobrobytu. I słowa mocy dla tych wszystkich istot, które będą odsłuchiwały. W każdej chwili mogę poprosić o pomoc moje anioły, ponieważ są przy mnie, żeby mnie wspierać. I inspiracja Ewy Foley dla tych istot, które będą odsłuchiwały. Mój umysł zajmuje się tym, tylko konstruktywnymi pomysłami. Świadomie rezygnuje ze wszystkich innych. I iluminacja, wolej bezinteresownie wykona jakąś drobną przysługę dla drugiego człowieka. Rozpocznij łańcuszek życzliwych działań. I wyciągniemy teraz jeszcze jedną. Przesłanie dla nas wszystkich na nowy rok. Dokładnie wiem, jak zadbać o siebie. Prowadzi mnie intuicja. Moje życie jaśnieje. I słowa mocy? Na nowy rok dla nas. Wyczuwam zamiary innych osób wobec mnie. Jest to dla mnie naturalne. I teraz weźmiemy inspirację Ewy wole. Jestem wolny, wolno. Bardzo piękna. Wolność jest jedną z najważniejszych rzeczy. Tylko właśnie są. Czym jest ta wolność? Wolność dla każdego znaczy co innego. Czasami co dla jednego jest jakimś więzieniem, uciążliwością, dla innego jest wolnością. I inspiracja, iluminacja, e wspieraj rozwój każdej napotkanej osoby. I teraz wyciągniemy przesłanie dla Krysi Jaroszek. Przesłanie dobrostanu dla Krysi Jaroszek. Przyciągam do siebie pieniądze. Za ich pomocą czy niedobrą szczodrze obdarowując innych ludzi. Słowa mocy dla Krysi Jaroszek. Stwórca kocha mnie bezwarunkowo, na każdym etapie mojego życia. I inspiracja Ewy Foley dla Krysi Jaroszek. Jestem prawdziwa. I iluminacja dla Krysi Jaroszek. Zawsze dawaj z siebie 100%. Wtedy Twoja praca da Ci spełnienie. Satysfakcję. Przepraszam. I godną zapłatę. I teraz przesłanie anielskie dla Krysi Jaroszek. Wszystkie istotki, które są na wizji, mogą napisać o przesłaniu, przypominam. Anioł swobody. Jego przesłanie, Kryś, brzmi: Zawsze mam swobodę wyboru miłości, niezależności i twórczości. I teraz wyciągniemy inspirację na, na to dzisiejsze spotkanie, o czym, żebyśmy mogli rozważyć. Naszym jedynym obowiązkiem jest ocalić swoje marzenia. O, Stasieńka, witaj, witaj, witaj Stasieńko, jak miło. I Iwonka jest, Stasieńka pisze, witam Zosiu gorąco, Iwonka pisze, witam, życzę świąt pełnych ciepła i spokoju, wzajemnie kwiatuszki, cieszę się bardzo, że jesteście. Pierwsza jest Stasia, która teraz napisała, więc Stasiu dla ciebie przesłanie dobrostanu. Cenię wszystko, co świat ma mi do zaoferowania. Wiem, że to, co mnie spotyka, służy mojemu najwyższemu dobru. Otwieram się na cuda i słowa mocy dla Stasi. Ufam, doświadczam radości i cudu dnia dzisiejszego. I inspiracja. <kluzny> Ewy Folej. Nie boję się, idę do przodu z radością i ufnością. I iluminacja dla Stasi Zagłockiej? Czy jesteś gotowa doświadczać zdrowia, miłości, szczęścia i radości? Stasieńko, czy jesteś gotowa w Jest z nami Agnieszka Śniegowska, żegluta Agnieszką Agnieszka, i majeczka jest Borgoń. Przesłanie anielskie dla Stasi, anioł mocy. Jego przesłanie brzmi: moc boskiej miłości chroni mnie i okula. I teraz jest Iwonka sędzicka. Przesłanie dobrostanu dla Iwonki. Pokonałam wszelki lęk, ufam, wierzę, z każdym dniem staje się zimniejsza a moja pewność siebie rośnie i czyni moje życie pełniejszym. I słowa mocy dla Iwonki. Z zadowoleniem przyjmuję wyzwania i z determinacją trzymam się swojej ścieżki. Inspiracja Ewy Foley dla Iwonki. Moje zaangażowanie w życie jest silniejsze z każdym dniem. I iluminacja dla Iwonki. Kto nie ma odwagi podjąć ryzyka, ryzykuje najbardziej. Zaryzykuj i dzisiaj zrób coś inaczej, Iwonko. To dla ciebie i przesłanie anielskie. Stasieńka pisze: Dziękuję za piękne przesłania, proszę bardzo. Anioł ufności dla ciebie, Iwonko. Jego przesłanie brzmi. Ufam boskiej mocy, dobroci, miłości, by mnie strzegła i prowadziła. I teraz jest nasza Majeczka, Borgoń, przesłanie, przesłanie dobrostanu dla Majeczki. Moi najbliżsi i ja jesteśmy bezpieczni, prowadzeni i chronieni. I słowa mocy dla Majeczki raduje się sukcesem innych, wiedząc, że dobrobyt jest udziałem wszystkich. Inspiracja Ewy dla Majeczki. Moja kariera zawodowa przynosi mi obfitość, spełnienie i spokój i iluminacja dla Majeczki. Pamiętaj, że to czemu się opierasz, napiera. I przesłanie anielskie dla majeczki. Archanioł Uriel, jego przesłanie brzmi: boskie światło promieniuje jest z głębi. Jestem odwiecznie promienny, miłujący i mądry. I jest Agnieszka Śniegowska-Żak. Agnieszko dla Ciebie. Czy Ty jesteś pierwszy raz, Agnieszko, czy już byłaś? Przesłanie dobrostanu. Moje życie rodzinne jest pełne miłości, serdeczności i zrozumienia. Jesteśmy dla siebie radością i wsparciem. I słowa mocy dla Agnieszki. Właśnie teraz projektuję swoje wspaniałe, radosne życie, którego pragnę i które jest moim prawem. Majeczka, dziękuję, proszę bardzo. Agnieszka, pisze, już była. Okej, okay, fajnie. I, i inspiracja Ewy Wolej, ufam mojemu wyższemu, ja. we wszystkich moich życiowych decyzjach. I Ilu przesłanie iluminacji Ewy Najważniejsze jest, aby to, co najważniejsze, pozostało najważniejsze. I przesłanie anielskie dla Ciebie, Agnieszko. Anioł Książę Południa. Jego przesłanie brzmi: znika wszelki ból i napięcie. Gdy unoszę się w bezmiarze boskiej miłości. Kochani, bardzo serdecznie Wam dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Cieszę się, że mogą w tym przedświątecznym czasie na niektórych dziś, tak jak powiedziałam, jest święty jest yy, Słowianie dla Słowian. Jest to najważniejszy dzień, yy, jeżeli yy, Wy obchodzicie święta Bożego Narodzenia, to dla Was życzę również radości, spokoju, takiej, takiego zagłębienia się w siebie. Napiszcie mi jeszcze, jak możecie, troszeczkę, jak się czujecie w tym zapędzonym czasie, w tym takim dosyć energetycznie? znaczącym, bym powiedziała, i dosyć mocno odczuwalnym. Czy ktoś z Was odczuwa, czy raczej jest u Was spokojnie? Czy, czy jesteście już uszykowani, uszykowane do świąt? Czy Wasze choinki już są odekorowane? Ja mam tam z tyłu, widzicie, taki, taki skromny stroik, świeczka się pali i i światełka złote, i takie drobniuteńkie, i to w zasadzie jest y, wszystko. Jest, że jak są dzieci w domu, to ubierało się choinkę i cukierki. Kto pamięta te czasy? No, a teraz już jest to trochę inaczej, są duże. No i moje wnuki duże są, no Marysia ma 8 lat, jej mama ubierze, no nie mieszkają tutaj w domku, była też już w odwiedzinach u babci, także życzę Wam jeszcze raz z całego serca takiej pogodności, takiego skupienia, takiego spokoju. Jeżeli uda Wam się utrzymać pomimo tych zewnętrznych zawirowań energetycznych i, i to, co się dzieje na zewnątrz, pamiętajcie o tym, że łatwo jest przejąć czyjeś myśli, czyjeś emocje. Także przyglądajcie się sobie. Ja dziś rano tak wstałam z nieswoim napięciem mękiem. Ale zaraz zabrałam się za, za uwalnianie i oczyszczanie. Przytulam Cię, bo Dziękuję jeszcze raz, że byliście, byliście ze mną. I do następnego razu. Zapraszam Was także na TV. Zosia Golis w tej chwili traf, transmituje na tym kanale. E, o, ponieważ... Nagrała, zrobiłam nagranie, z, co się dzieje z duszą po śmierci ciała fizycznego. No i niestety dostałam pana Na szczęście, że mam drugi kanał TV Zosia Golis. Jeżeli macie życzenie, to zapraszam. Transmituję na żywo, każdy wtorek i piątek o godzinie 18. Też wyciągam przesłania tam na kanale. Możecie zasubskrybować, kto tego jeszcze nie zrobił. Cisnąć dzwoneczek i on poinformuje Was, że transmituje na żywo. I już są przygotowane trzy premiery. Jest bardzo ciekawa audycja z Ają Iskrą. Jak komunikuje się z nami ciało. Co może być zaskakujące, że jeżeli wolą Was kolana, to Wasze energii Was proszą o uwagę. Tego się dowiedziałam od AI, bo akurat tego bym nie, nie powiązała z narkami. Także bardzo ciekawa audycja. Będzie na moim y, profilu, jest y, link. Także y, będzie jutro o 18.00. Zapraszam Was bardzo serdecznie. I jeszcze raz, wszystkiego dobrego i wdzięczność, że byliście ze mną. Pa pa.